Cześć wam wszystkim, ja jestem Kelmik, a dziś pokażę wam, jak zrobić intro na przeglądarce darmowej internetowej. A więc wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową i, w, i wpisujemy Animoto. Ja link podam oczywiście w opisie. I naciskamy pierwszy link. Czekam, aż nam się załaduje i musimy się zarejestrować. Po zarejestrowaniu y, klikamy tutaj Create. To jest, tu możemy stworzyć własne intro i mamy tutaj styl. Ja wybieram Inferno, ten jest tutaj tylko płatny z tych, które tutaj są. Reszta jest darmowa. Ja wybieram Inferno i po jak się już zdecydowaliśmy, musimy kliknąć Make a thirty second video for free i tu będziemy tworzyć wideo, tu będziemy tworzyć intro. Gdy już się zdecydowaliśmy i nacisnęliśmy Make a thirty second video for free, musimy dodać tutaj własne zdjęcia, może nie własne, ale obrazki jakieś, dodać tekst, o tak. Prezentuję KelmiK Playing, prezentuję KelmiK Playing Games. Teraz dodam obrazek, może ten, i dodam jeszcze jeden tekst. Zapraszam na mojego vloga KelmiK Playing Games. Oczywiście tego bloga nie mam, ale zrobiłem to tylko po to, żeby więcej leciało intro. Tutaj mamy, możemy wybrać muzykę, ja, ja zostawię to. No i tutaj wpisujemy nazwę naszą i datę założenia, bo będzie nam to potrzebne, gdy będziemy chcieli pokazać znajomemu nasze intro i wstawić go na Facebooka, wstawić go na YouTube, czy na wiele, in, na wiele innych portali. Czekam, aż nam się otworzy nasze intro. No i bardzo mi się podoba, a gdy będziemy chcieli go zapisać, wciskamy to oto, ten oto napis. No i tutaj mamy nasze intro, tutaj możemy wstawić go na Facebooka, tutaj na YouTube, tu mamy link do niego. No a to by było na tyle. Ja myślę, że będziecie mnie subskrybować, dawali łapki w górę. No i to by było na tyle. Do zobaczenia wkrótce w następnym poradniku. Cześć.